Informacja do zadań od 25 do 27. Ubichinon Q10, koenzym Q10, jest niezbędnym elementem łańcucha oddechowego. Zapobiega produkcji rodników, oksydacyjnym modyfikacjom białek, lipidów oraz DNA i pełni wiele innych funkcji w organizmie. Poniżej przedstawiono wzór opisujący strukturę cząsteczki ubichinonu Q10. Zadanie 26. Oceń, czy poniższe informacje są prawdziwe. Zaznacz P, jeśli informacja jest prawdziwa, albo F, jeśli jest fałszywa. Zdanie pierwsze. Cząsteczka ubichinonu Q10 o strukturze przedstawionej w informacji zawiera 14 wiązań pi. Podliczmy sobie, ile łącznie znajduje się tutaj wiązań pi, czyli wiązań, które są podwójnymi nienasyconymi. W części, która nie jest powtarzalna, mamy raz, dwa, 3, 4 wiązania pi. Natomiast w części, która jest powtarzalna, mamy tutaj jedno wiązanie pi, ale ono powtarza się razy 10, bo mamy 10 takich fragmentów w cząsteczce, czyli 10 wiązań pi znajduje się po prawej stronie w powtarzalnym fragmencie i 4 w niepowtarzalnym, więc na tej podstawie możemy ustalić, że zdanie pierwsze jest prawdziwe. Zdanie drugie. Cząsteczka ubichinonu Q10 o strukturze przedstawionej w informacji zawiera pierścień aromatyczny. Z jednej strony może wydawać się, że pierścień aromatyczny tutaj faktycznie jest, bo wszystkie atomy węgla w tym pierścieniu mają hybrydyzację sp2, ale to nie wszystko, ponieważ żeby pierścień był aromatyczny, oprócz hybrydyzacji sp2 atomów węgla, musi on również spełniać tak zwaną regułę Hickla. Reguła Hickla, czyli 4n plus 2, oznacza, ile elektronów musi znajdować się, które są elektronami zdelokalizowanymi w pierścieniu bądź w pierścieniach, aby dany układ był układem aromatycznym. Jeżeli n wynosi 1, bo mamy tutaj jeden pierścień, to tych elektronów musi być 6. A my mamy jasno rozrysowane, że tych elektronów jest raz, dwa, 3, 4, czyli za mało, żeby ten pierścień uznać za aromatyczny. A zatem możemy jasno określić, że zdanie drugie jest fałszem. Zdanie trzecie. W łańcuchowym fragmencie cząsteczki ubichinonu Q10 o strukturze przedstawionej w informacji wszystkim atomom węgla można przypisać hybrydyzację sp2. Spójrzmy na wszystkie atomy węgla, które mamy w powtarzalnym fragmencie. Z jednej strony widzimy, że tutaj znajdują się atomy węgla, które mają hybrydyzację sp2. Natomiast nie wszystkie takie są. Chociażby ten węgiel ma hybrydyzację sp3, ten węgiel ma hybrydyzację również sp3 i ten węgiel także ma hybrydyzację sp3, więc w jednym fragmencie nawet trzy atomy węgla występują o tego typu hybrydyzacji. A zatem możemy jasno określić, że zdanie trzecie jest fałszywe.
ponieważ znajdują się w tym łańcuchowym fragmencie dodatkowo atomy węgla o innej hybrydyzacji niż sp2. Takich odpowiedzi należało udzielić, aby uzyskać pełen punkt za zadanie 26.